O co chodzi Metasy, nasze twoje nowe dziecko, więc zapraszam.
Tak, witam wszystkich serdecznie, dziękuję. Naśladując moich przedmówców, chciałem zapytać, czy ktoś z Państwa słyszał w ogóle NFT i wie, czym są NFT. Całkiem nieźle. Obawiałem się, że ta jakby próbka będzie zdecydowanie mniejsza. I teraz tak, najnowszy projekt biznesowy Metasy. Biznesowy, ale też nie do końca, bo ma skupiać przede wszystkim i łączyć artystów, miłośników sztuki, no i technologię blockchain. Dlaczego technologię blockchain? Ponieważ w moim odczuciu i w moim przekonaniu i dla mnie od kilku lat jest to bardzo ciekawy koncept, bardzo ciekawy trend, który tak mam nadzieję, że będzie się rozwijał bardzo dynamicznie w następnych latach. No i właśnie dzięki technologii blockchain możliwe jest wykorzystywanie NFT, które dają nam możliwość tego, aby poświadczyć, udowodnić, że jesteśmy właścicielem jakiegoś dobra cyfrowego. Do tej pory pojawiało się wiele zarzutów o to, że jeżeli mamy coś w formie elektronicznej, to oczywiście można taki plik skopiować x razy, przesłać do kogoś innego, no i z tego względu nie jest to nic niepowtarzalnego. Blockchain to zmienił, pozwolił na zapisanie danego pliku, obrazu, dokumentu w formie niepowtarzalnej i dzięki temu jesteśmy w stanie udowodnić, że to my, bądź też ktoś inny, kto ma do tego prawo, jest właścicielem takiego aktywa. I teraz narodziła się koncepcja Metasy. Pierwotnie Metasy jego ideą było to, aby wspierać młodych artystów, aby pozwolić im, aby zaistnieć na scenie międzynarodowej i miało być pewnym przeciwstawieniem, pewnym kontrapunktem w stosunku do tego, co się dzieje w świecie NFT, gdzie przede wszystkim te aktywa, które są, te obrazki, które są najwyżej wyceniane, charakteryzują się dosyć prostą formą, często te najdroższe w formie takich pikselowych obrazków, które jako pierwsze kolekcje pojawiły się na rynku, wyceniane często na kilkadziesiąt milionów dolarów. No i w odpowiedzi na ten trend chcieliśmy wprowadzić do tego cyfrowego świata trochę więcej wyższej kultury, dlatego też staramy się, aby te treści, które my prezentujemy w ramach Metasy, dotyczyły obrazów i grafik, które przedstawiają wyższą wartość artystyczną. Dzisiaj w trakcie tej naszej konferencji będzie miała miejsce wystawa obrazów i artystów, których jakby wyselekcjonowaliśmy i zaprosiliśmy do naszego projektu, więc o 16:30 serdecznie zapraszam na wernisaż. Tutaj będą wyświetlały się te obrazy, między innymi obrazy Renego Holma, Karoliny Dryps i jeszcze bodajże Kacpra Zielińskiego, o ile się nie mylę. I jakby serdecznie zapraszam. Natomiast dzisiaj moja prezentacja jest bardzo krótka, ponieważ o idei Metasy NFT mógłbym mówić godzinami, dlatego też jutro o godzinie 10 prowadzone są warsztaty przeze mnie w Inkubatorze Kultury, na które serdecznie zapraszam. Podczas tych warsztatów powiem trochę o NFT, o trendach, pokażę, jak dynamicznie ten rynek się zmieniał, ponieważ 2020 rok, jeżeli chodzi o sam wolumen transakcji, jeżeli chodzi o obrót tokenami NFT, to było zaledwie 80 milionów dolarów, natomiast rok kolejny, 2021, drastyczny skok, dynamiczny, ponad prawie 17 miliardów dolarów i ten rynek się bardzo mocno rozwija. Dlatego też jeszcze jedno zaproszenie dla Państwa, mianowicie dzisiaj już z kilkoma osobami na sali miałem okazję zaprosić się do uczestnictwa w takim projekcie społecznym, który robimy w ramach konferencji. Tworzymy kolekcję tokenów NFT, które są jakby dedykowane temu wydarzeniu. Mianowicie mamy pewną grafikę i ja zwracam się do Państwa z prośbą o pewne uzupełnienie tej grafiki tak, aby zbierając te wszystkie elementy, można było z tego stworzyć coś niepowtarzalnego, właśnie coś, co będzie reprezentowało tą ideę NFT.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że zmieściłem się w czasie.
<laughs> Tak, wspaniale, dlatego weszłam już, bo czas się kończy. Dzięki bardzo.
Rozumiem, że nie ma czasu na pytania, jakby się pojawiły, zapraszam do kuluarów, chętnie odpowiem.
Tak, w kuluarach zapraszamy do rozmowy z Tomkiem i o NFT, i o blockchainie, i o nowym koncepcie Metasy.